U nich nie ma czasu na odpoczynek, w ciągłym ruchu z jednego miejsca na drugie, a to po jedzenie, a to po wodę, a w końcu przede wszystkim po to, by spełnić zachcianki królowej. Atta cephalotes to po łacinie, a po polsku po prostu mrówki tnące liście. Pracowite, społeczne owady z lasów tropikalnych Ameryki Środkowej zamieszkały w formikarium na gdańskiej uczelni.
Składa się z gniazda, to jest ta główna część formikarium, w którym mrówki żyją i gdzie znajduje się królowa, oraz miejsca, gdzie dostarczamy im rośliny, czyli potocznie mówiąc karmnik.
Żeby dostać się z jednego pomieszczenia do drugiego, owady muszą wykonać mrówczą pracę, przejść kilkumetrowym tunelem. Tam czekają na nich ulubione rośliny i wysuszone owoce. Nie służą one robotnicom jednak do jedzenia, a do stworzenia grzyba, którego później zjadają.
Ten grzyb obudowany ziemią e, rozrasta się z czasem. No, nasz jest mały, natomiast w naturalnym środowisku, gdzie występuje, może osiągać nawet do kilku metrów e, sześciennych, tak, wielkości.
Robotnice, jak to bywa nawet w świecie ludzi, pracują dla swojej ukochanej królowej.
Królowa jest zdecydowanie większa niż pozostałe osobniki, ma około trzech centymetrów i jest jakby sensem istnienia całej kolonii, ponieważ daje życie.
Córki królowej mogą pełnić rolę zbieraczek i żołnierzy. Zadaniem tych drugich jest obrona kolonii. Robotnice, które pozostają w gnieździe, są z reguły mniejsze i wypełniają różne zadania, począwszy od opieki nad potomstwem, budowy korytarzy i komór, a skończywszy na hodowli grzybów.